Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Satysfakcja, ten pasek słynny tej satysfakcji w ilu procentach dzisiaj wypełniony?
Ojej. Ciężkie pytanie, bo yy, tak po tym, po tej drugiej serii wydawało mi się, że, że to był taki całkiem fajny skok. I no i się z niego cieszyłem. Ale jednak wyszło, wyszło na to, że, że trener ma zawsze rację i jednak w tym drugim skoku e, no aż tak kolorowo nie było i troszeczkę, e, troszeczkę też był od góry zaczęty. Mniej, dużo mniej niż ten pierwszy, ale, ale jednak. A więc to nie będzie takie pięćdziesiąt procent, tylko pewnie troszeczkę mniej.
Ty się zmagałeś tutaj też z tą belką wysoką drewnianą, czy niekoniecznie?
No, wczoraj miałem, miałem problemy, nie, nie ruszało mi się tak, tak wygodnie. Wydaje mi się, że dzisiaj było z tym już, już dużo lepiej i do tej pozycji no, no udało się to ruszanie skorygować na tyle, że się czułem dobrze i nie było, nie było problemów w samej, w samej pozycji. No ale jednak przy odbiciu jeszcze, jeszcze troszeczkę tam brakowało po prostu.
Zajmujesz miejsce X na półmetku i ty na drugą serię idziesz na zasadzie teraz full gas, teraz wszystko co fabryka ma, żeby tylko jak najbardziej zaatakować, czy raczej to jest taki proces, który potrzebuje trzech, czterech, pięciu skoków, żeby to naprawdę się utrwaliło?
Znaczy to nie, nie jest tak, że idę full gas, nie wiadomo co robić, tylko, tylko ja wiem, co mam robić. W tej pierwszej serii też wiedziałem, co mam zrobić, ale wiedzieć, co masz zrobić, a, zro- a to zrobić, to jest, to je, tutaj jest różnica, czasami większa, czasami mniejsza. I mimo tego, że ja robię to tak i wydaje mi się, że to robię w ten sposób, jak, jak chcę to zrobić, no ale później patrząc na kamerę jednak, jednak nie do końca. To są kwestie centymetrów tak naprawdę. Tu gdzieś przed samym odbiciem w tych dziesiątych części sekundy zamiast to się dźwignąć, to jest minimalny ruch tyłka na przykład na dół albo minimalny ruch brody do góry. No i to już zaburza tą, zaburza tą rotację i płynność tego skoku. A to są no, centymetry, żeby nie, nie, już nie mówić, że milimetry, bo milimetrów pewnie by nie było widać na, na tej kamerze. No ale jednak to jest bardzo, bardzo niewiele przy prędkości, przy ruchu. Człowiekowi się wydaje, że to robi tak jak, tak jak to ma zrobić, ale jednak no, kamera widzi swoje później.